Hejka wszystkim, tutaj ja, Rozu, i witam Was w kolejnym odcinku serii Poczta od Widzów. <laughs> Już Wam pokazuję tutaj właśnie oto paczuszkę, która jest sporych rozmiarów, proszę bardzo. Tak się ona prezentuje. Tutaj macie figurkę dla porównania. I bez zbędnego gadania zabierzmy się za otwieranie. I jeszcze tylko tak szybciutko powiem, że jeśli też chcecie mi wysłać paczkę, to napiszcie do mnie proszę na Instagramie, ale jeśli już będziecie mieć gotową i spakowaną paczkę, gotową do wysyłki. I jeśli jesteście ciekawi dlaczego tak, to dlatego po prostu, że ja chcę wysyłać mój adres osobom, które no faktycznie wyślą mi tą paczkę, a nie, że się rozmyślą, że ja im podam adres i jednak będzie, że nie, no ja jednak paczki nie chcę wysłać i, i po prostu niepotrzebnie Wam ten adres podaję. Oczywiście, jeśli się rozmyślicie y, z wysłaniem mi paczki, ja to jak najbardziej rozumiem i nie mam z tym <laughs> najmniejszego problemu, ale prosiłabym po prostu o zwykłą informację, że hej Rozu, jednak się rozmyśliłam i Ci tej paczki nie wyślę. Ja i tak no nie podaję mojego adresu do domu, tylko do paczkomatu. Mam też zresztą założony nowy numer specjalnie właśnie pod te paczki, żeby nie podawać swojego normalnego, który używam na co dzień, więc i tak staram się te dane jakoś jak najbardziej chronić. Ale no myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. I teraz już, już zabieramy się za paczkę. E, takie pudełeczko. I tutaj jest taki napis dla Rozu L P S, Słodka Bella. Więc zabierzmy się za otwieranie. Już rozcięłam wszystko, więc pierwsze wrażenia. Okej. Tutaj mamy pierwsze co list i rysunek, więc przejdźmy sobie do listu najpierw. Hejka Rozu, oglądam Cię już dwa miesiące i najlepsza seria to Dyskrecja i w numerku sześć albo siedem jest takie mini coś i tam jest pewna rzecz. Pozdrawiam. Również y, pozdrawiam bardzo dziękuję. Y, co? Również pozdrawiam bardzo cieplutko i bardzo dziękuję za, za liścik. Tutaj go sobie odłożę i mamy rysunek. Owieczka! Ktoś do mnie zadzwonił i przerwało mi nagrywanie, ale patrzcie, jaki prześliczny rysuneczek. Naprawdę dziękuję bardzo, jest przeuroczy. Dziękuję. I tutaj co mamy? Mamy takie, widzę, że numerki po kolei. I od którego zaczynamy? I tutaj może wezmę, co jest na wierzchu. Tutaj są naklejki, kotki. Przesłodziutkie. Dziękuję. Ja będę miała dzięki Wam po prostu naprawdę zapas dożywotni naklejek, ale ja się bardzo cieszę, bo bardzo lubię naklejki. A, to jest numer dwa. Dobra, nie wiem. Y, tutaj, a to są cztery. Dobra, coś nie po kolei, a tutaj... Co? Dobra, szukamy numeru jeden, bo nie chcę nie po kolei.
Eee, który to jest numer jeden? Tutaj chyba coś się wysypało. osiem numer. Który to jest numer jeden? A, nie mogę znaleźć. Tutaj mam jeszcze cukierka, więc dziękuję ślicznie za cukierka. Eee, szukam numeru jeden, ale jak zawsze nie mogę coś znaleźć. <laughs> Dobra, wezmę sobie, pokażę wam tego króliczka. Jest różowy. Różowy to chyba mój ulubiony kolor. Jeden z ulubionych. I patrzcie, jaki jest przeuroczy. Przesłodki. Jeszcze, patrzcie, tutaj ma doklejoną karteczkę. No mega cute. Patrzę, czy tutaj nie ma numeru jeden napisane od spodu. Bardzo dziękuję za, za króliczka. I gdzie jest ten numer jeden? Dobrze, wiecie co? Ja przejdę do numeru dwa i najwyżej ominę po prostu jedyneczkę, za co przepraszam, ale no tu jest pięć, trzy, tu jest też sześć, one się coś tutaj lekko posklejały, tu jest numer siedem, tu jest numer dziewięć, więc po prostu przejdziemy sobie do numeru dwa i tutaj go widzę. I to jest taka oto to właśnie bransoletka z gumeczek. Ja sobie tutaj założę. Taka o. Może oderwę ten, ten. O. Taka o w różnych kolorach. I dziękuję ślicznie. Przy, y, numer trzy. Numer trzy to jest Pet Shop. Jak myślicie, jaki to? Zaraz się dowiemy. Ptaszek! Ojej! A ja tego nie mam. A on ma... Nie wiem, czy to widać w kamerze. On ma takie szklane oczy. Widać? Może tutaj tak bardziej lampkę nakieruję. O, on ma takie szklane oczy. Nie miałam nigdy... Czy miałam? Nie miałam nigdy Pet Shopa z takim właśnie szklanym okiem, ale teraz już mam i jest przesłodziutki. Ja zawsze mówię, że coś jest przesło... Ja zawsze mówię, że coś jest przesłodziutkie albo przeurocze. Cały czas to mówię, no ale... Przeuroczy. Dobrze, więc tutaj, tutaj postawię ptaszka i to był numer trzy. Tak, numer trzy to był. E, teraz szukamy numeru cztery. Numer cztery to jest w takim oto opakowaniu na głowę. cztery na, na głowę? Chyba tak. <laughs> Więc otwórzmy sobie. Uda mi się to oderwać? Czy to było na głoda?
Nie wiem. To jest tutaj napisane. Ja myślałam, że to jest na głowę i że w tym opakowaniu jest coś, coś dla Pet Shopa, a, a to jest... A to jest nowe ten. Coś mi się pomyliło, nie wiem dlaczego. Dziękuję. Ja uwielbiam, ja uwielbiam Kinder Joy. sto lat nie jadłam. Więc y, zaraz sobie zjem i <laughs> dziękuję ślicznie. I to był numer cztery i teraz numer pięć to jest Pet Shop L P S. Więc tutaj sobie rozetnę. I jaki to nie chce wyjść. Piesio? Piesio z tej nowszej generacji. A tego też nie mam, więc super, e, że mi się nie powtórzył. I taki jest różowy. Przeuroczy i patrzcie, jeszcze ma kokardkę taką brokatową z tyłu głowy. Więc dziękuję ślicznie za drugiego Pet Shopka. I to był numer który? pięć. Więc teraz numer sześć. I numer sześć to gadżety. I mamy taką oto y, miseczkę. To jest miseczka? Chyba tak. Albo taki to też może być stołek. To też sobie może być stołeczek. Albo miska. Wielofunkcyjne. <laughs> Dziękuję ślicznie. I teraz numer siedem. Coś na głowę. Więc zobaczmy. Kokardka! Więcej. O, tu więcej jest. Dobrze, myślałam, że jest jedna. Y, chwilkę, bo nie chce mi wyjść. Czekajcie, tutaj położę do pudełka. I co tu jeszcze? Tutaj coś się skleiło. Wiecie co? Ja to rozetnę tak o. Tutaj jeszcze coś jest. Dobra. Ojej! Już wam pokazuję chwilkę, tylko otworzę. Ojejku, ale są śliczne. Dobra, to tak, już wam pokazuję. Mamy takie oto malutkie kokardki, różyczki. Ta jest niebieska brokatowa i różowa brokatowa. I mamy tutaj jeszcze... Oj! <coughs> Aż... Aha, tutaj się ten różyczka troszeczkę um, rozwaliła, bo to chyba taka różyczka miała być, ale ja to myślę, że naprawię. I taki przeuroczy kapelusik pomarańczowy. Bardzo ładny. E, I co tutaj dalej mamy? Jeśli słyszycie te odgłosy, to jest mój pies, który śpi na łóżku. Słychać to? Chwila. To, to mój piesek Gucio. Tak tylko mówię. E, tutaj mamy takiego okwiatuszka i taką o y, przeuroczą kokardkę żółtą. Ja mam takie same, tylko że właśnie nie mam w kolorze żółtym i teraz mam, więc super. I y, tutaj jeszcze znalazłam taką oto y, bransoletkę, więc ją też sobie założę. Już mam dwie. Więc dziękuję bardzo za te przeurocze ozdóbki dla pet shopów. Kocham ubranka dla pet shopów, więc zawsze, zawsze się cieszę, jak dostaję. I to był numer siedem. Znalazłam numer jeden! Znalazłam <laughs> numer jeden! Dobra. Wiecie co, ja chyba ślepa jestem. Ale otwórzmy sobie teraz ten numer jeden. Przepraszam, że dopiero teraz, ale nie mogłam znaleźć wcześniej. <gasps> Piesio! Tego akurat pieseczka mam, ale to nic. Będę miała braci. I taki o przesłodziutki piesio. Więc dziękuję bardzo, bardzo. I który ja teraz otworzyłam numer pierwszy, ale wcześniej był numer siódmy, więc teraz numer ósmy. Gdzie jest numer ósmy? Tu. Coś na szyję. Więc może jakiś szaliczek, może e, obruszka. Przykleiło mi się tutaj. Wszystko? Nie, więcej jeszcze. Ojej, chwila. I tutaj co mamy? Mamy taki oto naszyjnik yy, srebrny. Jest bardzo ładny, ale chyba dla pet shopów będzie za długi, ale w sumie on mógłby być na głowę też. <gasps> Będę musiała coś pomyśleć. Dalej mamy yy, taki, taką oto obruszkę. Ej, ale fajna jest! Nie wiem z czego to, ale się... Bo to raczej nie jest od pet shopu, więc nie wiem, czy to jest jakiejś, od jakiejś lalki, ale bardzo, bardzo ten. I tutaj to taka bardziej dla, dla chłopaka. I taki o jeszcze naszyjnik. I czekajcie, przymierzę na owieczce. Nawet jej pasuje do tej bransoletki. O, taka o. I no idealnie pasuje z tym, z tym kwiatkiem. Więc dziękuję bardzo, bardzo. Czyli teraz numer dziewięć. Tutaj mamy numer dziewięć. Coś do sypialni. I to jest... Ja mam to rozciąć? Bo w sumie nie wiem. Nie, tu jest sklejone, dobra.
Lampka? Lampka! Ej, śliczna! Wiecie co? Mi ona pasuje do Courtney, do pokoju. E, tego jej starego pokoju jeszcze w serii Falls. Cudne! Dziękuję bardzo. Tak się prezentują wszystkie rzeczy, które otrzymałam w paczce. I, i oczywiście jeszcze te o dwie prześliczne bransoletki. Dajcie znać, co sądzicie o tej paczuszce. Mi się ona bardzo, bardzo spodobała i dziękuję bardzo za wysłanie jej. Jestem ogromnie wdzięczna. I przypominam, że jeśli też chcecie wysłać mi paczkę, to napiszcie do mnie na Instagramie, jak już będziecie mieć gotową, spakowaną paczkę. I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i pozdrawiam Was wszystkich bardzo cieplutko. Pa, pa! Ej, dobra, bo ten... Dogrywam, bo już skończyłam nagrywać i chciałam się zabrać za zjedzenie tego. I tutaj właśnie ten jest taka czapeczka z gumeczek, więc faktycznie coś na głowę. Dobrze przeczytałam, dobrze przeczytałam, co tam było napisane. I mamy taką oto przeuroczą czapeczkę. Tutaj, oj, założę. Taka o. Więc dziękuję bardzo. I mój błąd, że nie sprawdziłam, ale teraz sprawdziłam. Więc tutaj o właśnie było. I zabieram się za jedzenie. <laughs>